Witam Cię bardzo serdecznie we wtorek osiemnastego lutego. Miłość i harmonia to jedne z najpiękniejszych energii, które możemy zaprosić do naszego życia. Czasami wystarczy otworzyć serce, uwierzyć w swoją miłość, wartość i pozwolić sobie na przyjęcie miłości w każdej relacji i w każdej postaci. postaci. Dzisiejsze afirmacje pomogą Ci przyciągnąć miłość, zarówno tę romantyczną, jak i harmonię w relacjach z samym sobą i innymi. Usiądź teraz wygodnie i powtarzaj za mną, na głos lub w myślach, tak jak czujesz. Moje serce jest otwarte na miłość. Zasługuję na miłość i szczęście. Przyciągam do siebie relacje pełne szacunku i czułości. Jestem miłością i przyciągam miłość w każdej formie. Każdego dnia otwieram się na harmonię w moim życiu. Kocham i akceptuję siebie w pełni. Moje relacje są pełne równowagi i wzajemnego wsparcia. Przyciągam partnera, który mnie kocha i szanuje. Miłość otacza mnie z każdej strony.
Tworzę harmonijną przestrzeń w moim życiu na miłość. Jestem gotowa na prawdziwą, głęboką więź. Wysyłam w świat miłość i otrzymuję ją w zamian. Moja dusza przyciąga do siebie właściwych ludzi. Moje serce jest lekkie, wolne od lęków i przeszłości. Cenię i szanuję siebie, dlatego przyciągam zdrowe relacje. Pozwalam miłości swobodnie płynąć do mojego życia. Mam w sobie wewnętrzny spokój, który przyciąga harmonię z każdym dniem. Coraz bardziej otwieram się na miłość. Moje relacje są pełne radości i wzajemnego zrozumienia. Miłość przychodzi do mnie w idealnym momencie.
Jestem gotowa przyjąć miłość w całej jej pełni. Uwalniam stare przekonania i tworzę miejsce na miłość. W moim życiu jest miejsce na bliskość i głębokie relacje. Z wdzięcznością przyjmuję miłość, którą oferuje mi życie. Każdego dnia daję i otrzymuję miłość w piękny sposób. Moje życie jest pełne harmonii, wdzięczności i ciepła. Miłość wypełnia każdą sferę mojego życia. Jestem wystarczająca i zasługuję na prawdziwą miłość. Otwieram się na cudowne, pełne miłości doświadczenia. W moim sercu panuje spokój, miłość i harmonia. Powtarzaj te afirmacje, otwierając swoje serce na piękne relacje pełne szczęścia i wzajemnego zrozumienia. Pamiętaj, że miłość i harmonia zaczynają się w tobie. Jesteś miłością, a miłość płynie do ciebie.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Iskra Życia T V, to Cię do tego zapraszam oraz zapraszam Cię również na moje media społecznościowe, do których linki znajdziesz w opisie filmu. Mówiła Iwona Gałus. Do usłyszenia.